Dzisiejszy wieczór jest wieczorem modlitwy. Jest wieczorem, kiedy w zadumie pochylamy się nad tymi, którzy odeszli i z nadzieją wiary zanosimy za nich nasze wspólne błagania. Odwiedzaliśmy cmentarze, uczestniczyliśmy w mszy świętej, wspominamy naszych zmarłych w wypominkach. Także i ten wieczór jest dniem, kiedy dziękujemy Panu Bogu za dar błogosławionego Jana Pawła drugiego, za jego słowo Ewangelii, z którym szedł do ludzi całego świata. Dziękujemy Bogu za jego świadectwo wiary, życia, wierności Panu Bogu, Kościołowi, ale także służby każdemu z ludzi.
Pismo Święte objawia nam samego Chrystusa, który mówi o sobie: ja jestem życiem. Ja jestem życiem, ja przynoszę, ja daję wam życie. Ta prawda w dzisiejszy wieczór i w dzisiejszy dzień zaduszkowy jest szczególnie i wyjątkowo aktualna.
Wszystko, cała przyroda, cała natura sprzyja, aby poświęcić kilka chwil refleksji nad śmiercią i nad życiem. Temat śmierci jest tak stary, jak stara jest ludzkość. Wypowiadał się w różnych formach jeszcze daleko przed przyjściem Chrystusa. Ale wśród tych tekstów szczególną rolę odgrywają teksty biblijne, które mówią na temat śmierci i życia pozagrobowego. Początkowo bardzo nieśmiało, poprzez księgi Starego Testamentu ten temat jest naświetlany, ukazywany, przybliżany. Przychodzi Księga Mądrości, która powstaje gdzieś w pięćdziesiątym roku przed Chrystusem, która już mówi dość wyraźnie, i wreszcie Nowy Testament, który rzuca pełne światło na problem śmierci poprzez zmartwychwstanie naszego Zbawiciela.
Punktem wyjścia dla świętych pisarzy, podobnie jak w przypadku wielu innych pytań posiadających taki życiowy, egzystencjalny ciężar, było przymierze i prawo. Początkowo wszystko wydawało się proste. Jeżeli człowiek postępuje zgodnie z prawem, zgodnie ze Słowem Boga, to Bóg mu będzie błogosławił. Jeżeli jednak odwróci się od Pana Boga, odwróci swoje serce, odrzuci Słowo Boga i będzie podążał za jakimiś swoimi pomysłami, swoimi ideami, to wtedy wybiera śmierć, wybiera karę. Zasada dwóch dróg, choć sprawdzała się często w życiu narodu wybranego jako całości, to jednak niekiedy zawodziła w życiu jednostek. Jej niewystarczalność była widoczna szczególnie w obliczu problemu niezawinionego cierpienia sprawiedliwych, którzy żyli zgodnie z naukami mądrości i prawem Bożym, a jednak nie zaznawali doczesnego szczęścia i dobrobytu. Izraelici wielokrotnie stawiali ten trudny problem w kontekście prawdy o Bożej sprawiedliwości i odpłacie za dobro i zło. Przecież Bóg, który jest sprawiedliwy, nie może dopuścić do tego, aby człowiek prawy był pozbawiony nagrody, a niegodziwiec kary.
Cierpienie fizyczne lub duchowe, bezdzietność, przedwczesna śmierć nie muszą być świadectwem kary za złe czyny. W ten sposób relatywizuje się brak widocznej odpłaty doczesnej. Śmierć nie jest końcem, lecz początkiem. Nie przekreśla ona ludzkich nadziei na sprawiedliwość. Dusze sprawiedliwych są w ręku Boga, a więc nadal żyją i otrzymują to, czego nie było im dane doświadczyć w życiu doczesnym. Autor natchniony nie precyzuje miejsca, w którym dusze przeżywają swoją szczęśliwą nieśmiertelność. Ogranicza się jedynie do kilku określeń opisujących ich posta- pozytywny stan związany z obecnością Boga. Podsumowując, można stwierdzić, że natchnieni autorzy Starego Testamentu, zastanawiając się nad losem sprawiedliwych i grzesznych oraz nad Bożą sprawiedliwością, dochodzą do przekonania, że ostateczna odpłata za czyny dobre i złe następuje dopiero w życiu po śmierci. Pojawiają się tutaj dwa nurty. Pierwszy. Odpłata nastąpi podczas sądu eschatologicznego po zmartwychwstaniu umarłych, bez dokładnej precyzacji, co dzieje się z człowiekiem między śmiercią a zmartwychwstaniem. I drugi nurt, druga odpowiedź. Odpłata następuje zaraz po śmierci, a jej odbiorcą jest dusza. Dusze sprawiedliwych spoczywają w ręku Boga, a dusze nieprawych wchodzą w stan zasłużonej kary. W ten sposób najmłodsze księgi Starego Testamentu przygotowują grunt pod nowotestamentową ideę życia wiecznego, sądu i odpłaty po śmierci.
Jeszcze raz dziękujemy. Dziękujemy księdzu arcybiskupowi za